Policja.
Zostanie teraz tak szału, jak policja podejdzie. Już dostał szału.
Dobry wieczór.
Sierżant. Panie kierowco, kontrola drogowa pod kątem posiadania uprawnień do kierowania pojazdem oraz dostaliśmy takie zgłoszenie dosyć nietypowe, że ma pan poruszać się w stanie po użyciu narkotyków.
To nieprawda.
Nieprawda.
Proszę wyłączyć silnik. I jeśli chodzi
Ja mam plusy na żywo. No widzowie.
żeby były nasze warunki udostępniane.
Ustawić w taki sposób, żeby nie było widać naszych twarzy.
No jest na mnie.
Dobra.
Dobrze, tylko teraz z tą strony będzie widać. Więc w razie pan sobie bierze
Mamy mocno.
Sprawdzam trzeźwość. Panie
Franek ma Franek mu chyba się, ale się opierdala.
Generalnie widzowie w ogóle wziął.
Ciocia Ilonka.
No.
6 złotych. Cześć Patryczku, mam nadzieję, że zrobisz tak, jak obiecałeś i pójdziesz do Lombardu i oddasz iPhone. Mam nadzieję, że mnie nie oszukasz. Pozdrawiam cię, oglądamy
Już tu leży przygotowany do Lombardu.
A co to jest ciocia Ilona?
Nie, już jest zmiana planów, Ewa jednak będzie streamować regularnie od 9 do 13, tak?
A czemu mi to wysyłasz, a nie Patrykowi, jak to do niego donate?
No, ale czekaj, o czym miałem mówić?
6 zł.
No bo on mnie ma na głośniku.
Dostanę za to taki telefon.
W sensie, za co dostaniesz telefon?
Jak będzie streamować regularnie i zarabiać dla siebie pieniądze, dostanie telefon.
A to jest
Patryk ma stary telefon?
Nie dość, że dostanie telefon, to jeszcze zarobi. No niemożliwe to jest po prostu.
Ale to jest ten, co Patryk miał.
Musiałeś poświęcić trochę czasu.
Czy nie?
Tak.
Okej. A w Lombardzie ile byś za niego dostał?
Z 200 zł.
Tysiaka?
Jakiego tysiaka?
To jest 14 Pro.
Tysiaka to kosztuje
14 Pro 100% bateria.
No ale to jak...
Mogę się założyć, że nie ma szans, że z 200 zł.
Ale to jak
Nie no, tysiaka, jak? Z wpisy 14 Pro po ile są?
8.
A gdyby Lulu troszeczkę lepiej grała. Gdyby to był Kaseko? Free win.
Sekselbo pozamykałeś oczy i fantazjowałeś o Pamelce. Cyganowska
Nie ma, to Azusa, czy on wie o tym.
10-letnich rozjebanych buciorach. Zrozum, Ewa, że jesteś naszą własnością. Nasza jest.
Jak coś to Azdus będzie mi płacił alimenty Ewie, bo ja nie wiedziałem, że były dziurawe.
3000 po 5000 złotych, nie wliczając alimentów na Mielecko. Patyk Mochteczka powiedziała, że alimenty na
Ja nie zdziwiłbym się, jakby ona to specjalnie z Azdusem dogadała. I teraz się nie chce dlatego robi dramę. Żeby Azdus przebił i mi je dał. Na dziecko chce je zrobić. Ja na pewno nie będę... To Azusa wina
że jak ci będzie wypominał przypomnisz mu, że on na tobie Nieczule z się wylewalo.
Będę sądził się z Azusem sądził. To jego dziecko.
Patyk Mochteczka powiedziała, że alimenty na trojaczki.
Świat idiotów, ale ja już bym wolał być skończonym kretynem idiotą, zjebem najgorszym śmieciem niż kolegą Random Bruce'a.
Ej, mi już jest tak zimno, on na chwilę włączył ten samochód i już się cała trzęsę.
Dobra, oni ze wszystkiego się wystrzelają teraz. Boże! Kurczę.
Ja ginę, widzowie. Tak jakby, no ginę, bo jest Talon za mną. Ta Vayne rundownuje ona. Jak tu wejdzie, to go zajebie.
Panie zdrówko.
Smacznego, smacznego Tigerka. Dobra, wszystko wiemy. Ja jestem z kotkiem w kontakcie.
Okej, ale nic mikrocypkowi nie mów, bo chcę go z zaskoczenia wziąć.
<laughs> Co ty mówisz?
Znaczy nie, bo chcę go, jak tego, bo jak użyję siły, użyję na nim siły fizycznej. Jak to się mówi na tak szczerze.
To jaki jest dokładnie plan? Zobaczysz go i co?
Przejebane z tymi stopami, przecież. No dobrze, nie? Ewa wie, że trzeba hamować. Ej! Ewa, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz! Oj! Ja pier... Dobra, ona nie powinna w ogóle uczestniczyć.
Zatrzymać, to się wcześniej wywraca. Samobójstwo. Nie samobójstwo, nie wolno wam robić, że a jakby to było dziecko, to zabije. Co wy sobie myślicie, że jesteście sami? Nie umiecie zatrzymać, to się wywracać w połowie góry, a nie na sam dół.
W niedzielę 11, ale chcieli mi powiedzieć to osobiście, żeby nie psuć naszej relacji, więc powiedzieli mi to w poniedziałek, co doceniam i szanuję. Dostałem bana. Dostałem bana za doxing. O 4 rano, nie, no, nie, bo że o 6 rano, jak był stream 30-godzinny i byłem na silnych lekach psychotropowych, tak, snajpił mnie gość i pisał na czacie, że mnie będzie declinował i serio to robił, ja wpisałem jego nick w LoLProsa, wrzuciłem Twitter na czacie, bo miał przypięty i kazałem znaleźć im jego zdjęcie, no i go znaleźli, ja to pokazałem i pokazałem jego zdjęcie z komunii, no i on napisał do Riotu i mam bana za doxing, nie pokazałem jego numeru telefonu, imienia, nazwiska, ani żadnych danych wrażliwych, czy adresu zamieszkania, whatever, pokazałem tylko zdjęcie z komunii.
Dzisiaj z nim gadałem. On nie chciał, żeby to się tak potoczyło. Nie chciał mi takiego bana załatwić. Ja w to wierzę, no bo czemu miałbym mu nie wierzyć? Z drugiej strony, gdybym tego nie zrobił, to bym pewnie nie dostał za to bana. Ja jeszcze powiedziałem.
Ale no stopy bolą. Przejebane z tymi stopami. No dobrze, nie? Ewa wie, że trzeba hamować. Ej! Ewa, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz! Oj! Ja pier... Dobra, ona nie powinna w ogóle uczestniczyć w ruchu drogowym. To co ona teraz odjebała. Nic pani nie jest? Nic ci nie jest? Żyjesz? Ewa, żyjesz? Bo generalnie to ty odwaliłaś, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę.
Nie?
Tak, tak, trzy.
Ja ci powiem tak, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj tego, nie, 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 nie,
Nie, wezmę się.
inteligentny człowiek, jak nie umie się zatrzymać, to się wcześniej wywraca.
Co się wywróci.
A nie samobójstwo, nie wolno wam robić, że a jakby to było dziecko, to zabije. Co wy sobie myślicie, że jesteście sami? Nie umiesz się zatrzymać, to dupą się wywracaj w połowie góry, a nie na sam dół.
To prawda. Wysiadaj. Ucz.
A w ogóle nie umiesz jeździć, nie pchaj się tam, tam są ośle łączki, tam sobie jeździ, no. To nie ma w ogóle żartów, no. Bo ty komuś powiesz przepraszam, a połamiesz kogoś, no. Jeszcze żebyś krzyczała choć, uwaga. Ale widziałem jak zrobiła.
Zbieraj narty. Dziękujemy panu.
Jeszcze tylko jedną trzeba, proszę.
Nie zbiera się takim ludziom narty, niech sami zapędzą.
Zbiera się, zbiera się. Co to za ludzie, co? Inny człowiek? Zwierzę?
Ale no stopy bolą. Przejebane z tymi stopami. No dobrze, nie? Ewa wie, że trzeba hamować. Ej! Ewa, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz! Oj!
Nie działa TTS. Patryk, dlaczego bolało cię wczoraj pod lewym cyckiem? Patryk, dlaczego bolało cię wczoraj pod lewym cyckiem?
Bo jadłem dużo rzeczy na noc.
Patryk, dlaczego bolało cię wczoraj pod lewym cyckiem? Patryk, dlaczego bolało cię wczoraj po... Patryk, czemu sobie jeszcze nie pospałeś? 10 minut głosu dziś.
O, za bardzo mi to kurde brzmi jak ten Windows Shopper momentami, kurwa, od 50 Centa. I przez to nie mogę się jakoś tak docenić tego numeru.
Się nie mieści,
Ale fajnie, że taki beat, a nie taki trapowy, kurwa.
a łapę mam solidną. Głowa pod brzoskwinką, ja tego nie
Głowa pod brzoskwinką. Okej.
tykam, na co się te typy ślinią. Wiesz, co Medi lubi? To biusty cute, tego misia nie oszukasz mała.
Man, <laughs> Meduza, czyli 23 km do... To jest goated książka. Gdzie jest kurwa Karlin?
Na sztuczny miód, w tle leci 5 stów, do szklanki kruszy lód. Ona ma smutny lód.
Oj tak, 5 stów leci.
To kurwa ósmy cud. Wiesz, co Medi lubi?
Meduza paying homage to Meduza. Ja crazy.
To kurwa cash duży. Gdy wbijamy na hotel, dobę muszę przedłużyć. Dawno odstawiłem to, co mi już nie służy. Nie dla mnie kokosy, ja wolę arbuz.
Dawaj, daj rękę.
Ja już mam dość. No.
Chodź, głowę się nie uderzyłaś.
W koło no.
Na szczęście. Daj rękę. Daj rękę.
Ja pierdzielę.